No hejo, zaczynamy elektrykę. Zaczynam od wyznaczania miejsc, gdzie będą łączniki ścienne i gdzie będą gniazdka. Wziąłem sobie, już odmierzyłem, gdzie jest plus 30, bo na takiej wysokości będą gniazdka. Mam laser ustawiony na to i pierwsze gniazdko będę wyznaczał. Znalazłem taki patent w internecie fajny. Już nie pamiętam, kto go przedstawił, ale zrobiłem coś podobnego. W zasadzie praktycznie to samo. Także patrzę, żeby mi się tu zgadzało i żeby przechodziło przez środek dziurek. I to jest to miejsce, gdzie będzie gniazdko. Po drugiej stronie mam mniej więcej w tym samym miejscu, czyli tak sobie złapię i też tak. O. Teraz będę wyznaczał gniazdka pracowni. W każdej stronie jakby biurka mamy dwa gniazda LAN, 4 gniazdka I takie dwa gniazdka po boku. I prawdopodobnie z tego jednego gniazdka tutaj zostanie wypuszczone trochę wyżej zasilanie dla blatu biurka. I wydaje mi się, że w blacie zrobimy takie schowki, tam będą gniazdka schowane i będzie można tam, nie wiem, telefon sobie położyć albo coś tam i że to będzie właśnie wychodziło z biurka. No. No i tutaj jeszcze kilka, tutaj dla drukarki pewnie gniazdko takie i dla jakiegoś innego urządzenia, jakaś niszczarka papieru albo coś takiego. Zobaczymy jeszcze. I raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. To będą gniazda. Raz, dwa, trzy, cztery gniazda zasilania i gniazdo LAN. Rysuję, to nawet jak mam dwa gniazda zaznaczone, to robię po prostu dwa obok siebie pojedyncze gniazdo, bo takie mi się podobają. I takie robię. Gniazdo, gniazdo. A tu jest LAN. I to już jest 5 gniazdek. Ciekawe, czy ramka będzie taka pięciokrotna. LAN dwa razy. Dobra, i idę powtórzyć na drugiej stronie. Wyznaczyłem już większość gniazdek, te, które mają być na poziomie plus 30. I teraz będę wyznaczał łączniki w całym domu. I łączniki będziemy robić na plus 120. Także po prostu sobie wymierzę w tym miejscu linię na plus 90 względem ostatniego pomiaru. I to będzie mój poziom plus 120. Plus 120. No i w taki prosty sposób wyznaczam. Całkiem mi się ta metoda sprawdza. Porobiłem sobie dodatkowe linie na tym przymiarze, żeby na krótkich odcinkach móc ustawiać lepiej.
Tak. Jakby ktoś nie widział wcześniej, to tak wygląda plan naszego domu, jeśli chodzi o elektrykę i układ. To już mam dosyć dużo zamalowane, to są te rzeczy, które już zrobiłem. Ale jeszcze kilka rzeczy zostało. Także tak się prezentuje nasz plan. No myślę, że fajnie jest mieć taki plan, żeby według niego sobie sprawdzać wszystko po prostu, żeby już mieć jakiś tam układ wymyślony, jakoś to rozpisane wszystko, żeby to sensownie w miarę wyglądało.
Dobra. Idziemy zobaczyć. A pokażę wam najpierw tutaj, może będzie widać. Tu mam wystawione gniazdka takie z tych ciekawszych przy telewizorze. Tak jak gdzieś tam pisaliśmy. 2, 4, 6 gniazdek. Tutaj będą podwójne takie, czyli 3 podwójne gniazda, czyli 6 gniazdek. Korytko. 4, 6 lanów. Tak, do sieci i antena telewizyjna. Myślałem, czy dać głośniki tutaj, ale się zastanawiam, czy to warte zachodu jest. Ale może puszczę takie kabelki. Tu z jednej strony wypuszczę, tu z drugiej wypuszczę i tutaj przyjdą na rogi. I tutaj jeszcze gniazda będą pojedyncze już, takie ładne. I tak samo tutaj głośniki by wyszły. Gniazdo pojedyncze i gniazdo pojedyncze, do którego będzie akurat lampa przymocowana. No. To już się rozpadło. I jeszcze z takich ciekawych rzeczy to kotłownia oczywiście, pomieszczenie gospodarcze mam na myśli. Nie wiem, jak tu kamerka będzie z tą lampą. Czy nie będzie mrygać za mocno. Ale już ciemno jest. Będą tutaj pralka, suszarka, więc na 100 cm na gotowo wystawiam gniazdo pralka, gniazdo suszarka. I jeśli będą w słupku stały ostatecznie, to tutaj gniazdo pralka, gniazdo suszarka, żeby od boku podłączyć. Tak sąsiad ma zrobione i to tak będzie dobrze. <laughs> I tutaj mam gniazdo do odkurzacza centralnego, jeśli tutaj będzie zamocowany. Dwa gniazda na 150, ogólnie to są gniazda na 150, o, te tutaj, nie? A to na 100. Więc tu jakieś tam dwa gniazda na 150. Gniazdo rekuperacji, które tutaj gdzieś wyląduje. W łazienkach przy misce ustępowej, że tak powiem, będziemy mieli gniazdko na, no prąd będzie w razie gdybyśmy chcieli podłączyć taką deskę z bidetem, nie wiem, jak to się nazywa, bidetka chyba czy jakoś tak. To jak będziemy mieli taką, będziemy chcieli tak zrobić, to tam będzie prąd wystawiony za kibelkiem. No, dobra.
Zmieniam trochę taktykę wiercenia. Wierciłem bez udaru i to na pełnej mocy bardzo długo trwa. A teraz pomyślałem, że z udarem będę wiercił. Zobaczę, czy ta koronka to wytrzyma, ale na mniejszych obrotach. Także na razie wywierciłem jeden otwór, tak? I całkiem sprawnie poszło. Zaraz zobaczę z tym. Zdecydowanie szybciej poszło. Jakieś 3 minuty albo 4. No i z udarem to się szybko, całkiem sprawnie uporałem. I tutaj wszystkie gniazdka już są. Otwory i łączniki. Tutaj pod szafkę nocną dwa, tak za szafkę nocną. I tu łącznik przy łóżku, i tu łącznik przy łóżku. No a to na środku szafki te dwa i tak samo tutaj. No i takie dodatkowe gniazdka jeszcze. Dobra.
Dobra, tyle na dziś, już nie robiłem więcej. Zmęczyłem się już, cały dzień dzisiaj to robię, prawie 10 godzin wiercę, także chyba wystarczy na dziś, a jutro też jest dzień. Odkurzacz się bardzo fajnie sprawuje, jestem bardzo z niego zadowolony. Z tego mojego Boscha śmiesznego też jestem zadowolony. No i tarcza, ta otwornica taka segmentowa, myślę, że to bardzo dobry zakup był, bo jest świetna. Z udarem elegancko idzie. No. Także te sprzęciki, co sobie kupiłem, to bardzo jestem z nich zadowolony. Jakby ktoś się zastanawiał, to ma 4,5 cm szerokości. Nie, 4. 4 cm szerokości. Myślę, że to jest idealny rozmiar do takich gniazdek, bo jest dużo łapie i też jest luz nadal. To tak. No. Tyle w sumie teraz. Na teraz. Wracam jutro działać dalej. Do zobaczenia. Gotowe. Korytko to tam później będę robił. No i takie gniazda, jak widzicie, na głośniki, żeby tam wyprowadzić przewód. Gniazdo prądowe razy 2, razy 2, razy 2, razy 2, czyli 8. I gniazdo sieciowe razy 2, 2, 2, czyli 6. Na telewizor i na głośniki, które będą tam. Być może. Czasami się trzeba <clears throat> posiłować z tym fragmentem.
Tak wygląda filtr. Już jest zapchany i trzeba go wyczyścić, obstukać, bo inaczej odkurzacz nie ciągnie tak mocno, jak powinien. Cześć. Kolejny dzień na budowie. Dzisiaj mamy 11 stopni, jest naprawdę zimno tutaj. Zabieram się dzisiaj za pokoje. Już mam dwa otwory przygotowane na włącznik i tutaj jedno gniazdko. Tu mi jeszcze zostało 4, 6, 8, 13 otworów w tym pomieszczeniu. Czyli jest 15 otworów łącznie. I w drugim pomieszczeniu też 15 otworów. Zobaczymy, być może je dzisiaj zrobię, bo dzisiaj jestem na krócej. No, dobra, zapraszam. Heja, witam. Ja wiercę dalej. Powoli tam sobie działam. Skończyłem w pokoju pierwszym. Tam mi się pękło wiertło jedno i miałem przestój, więc musiałem zamówić. A dzisiaj mi pękł ząb tutaj w otwornicy i też już zamówiłem drugą. Ale dalej się da wiercić, z tym, że jest trochę wolniej. No ale póki się będzie kręciła, to będę sobie nią wiercił. Musiałem sobie kupić nowy sprzęt, bo ta zielona wiertarka udarowa przestała mi działać, to znaczy w funkcji młota ona nie działa. Muszę położyć, czekajcie. W funkcji młota ona nie działa.
Tutaj na ten tryb się nie da praktycznie, trzeba użyć bardzo dużej siły, żeby tu przestawić. A i tak jak się uda przestawić, to wiertło się kręci z udarem, a tutaj powinno w miejscu stać. Znaczy dłuto, tak, jak założyłem, to dłuto się kręci w tym ustawieniu, a tu tak nie powinno działać. Tak więc musiałem dzisiaj rano pojechać do sklepu i kupić inny sprzęt. Taki mi się wydaje, który na początku już powinienem kupić zamiast tego zielonego, ale wtedy nie wiedziałem tego. <laughs> No i kupiłem takiego Boscha. To nie reklama, sam za swoje kupiłem. <laughs> No, także mam nadzieję, że ten będzie lepiej się sprawował. No nie wiem, czemu to się uszkodziło, szkoda, bo zostało już tam ze 20 otworów, może 30 do wywiercenia i by był spokój. No ale nic, trzeba było kupić, to trzeba było. Tu jako wiertarka to tu działa nadal, ale już nie jako dłuto. I też dojechała do mnie druga koronka, kupiłem taką samą. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie praca dalej szła. Cześć. To już jest moja trzecia tarcza. I mam nadzieję, że ta już mi wytrzyma do końca. Poprzednie dwie rozwaliłem. Ta się dosyć mocno już zużyła, pierwsza, i straciła zęba tutaj. Aczkolwiek no ta już jest, już jej niedużo zostało życia, ale jeszcze by trochę wywierciła, jeszcze trochę z tymi zębami i tak wywierci i bez tego zęba jeszcze się da wiercić nią. Ta nie przeżyła. Tamtą wierciłem w tym Boschu zielonym. Tym zielonym Boschem, który jest słabszy, ma tam 590 W i 1,4 Joula, jeśli dobrze tą jednostkę pamiętam. Mocy, jeśli chodzi o kucie. Ten ma 2,7, więc jest dużo mocniejszy sprzęt i też ma chyba 790 W mocy, no więc ogólnie jest mocniejszą młotowiertarką. I no tu niestety po 20, nie wiem, 5 otworach, 30 może, wyleciały wszystkie zęby. Gdzieś tam przy 20 otworze wyleciał pierwszy ząb i zaraz poleciała reszta.
I prawdopodobnie jest to dlatego, że ta wiertarka jest za mocna i wierciłem z udarem. I tutaj sprzęgło nie zaskakuje tak jak w tamtej małej wiertarce. Tam na udarze, jak na coś trafiłem, to praktycznie od razu jakby w miejscu słychać było, że wiertarka załącza sprzęgło. Tutaj tego nie ma praktycznie, więc potrzebne jest naprawdę duże, duże zaklinowanie, żeby to sprzęgło się uruchomiło. No i niestety to duże zaklinowanie jest zbyt silne, jakby zbyt silne uderzenie dla tej otwornicy. No i ona gubi zęby po prostu. I kupiłem sobie trzecią, nie to, że jest zła otwornica, po prostu ja chyba ją źle używam. Szkoda tych otwornic, bo każda kosztowała 120 zł ponad. No i tak już wydałem prawie 400 zł. No już w sumie ponad 400, bo musiałem kupić drugi adapter do SDS-a. Tamten mi się zaklinował w starej tarczy, próbowałem to rozcinać. Tutaj, żeby wyciągnąć tą otwornicę, ten adapter, ale już mi się nie udało. Także tak to wygląda. Takie straty na budowie. Ostatni otwór to był. <laughs> W końcu. Tak naprawdę jeszcze dwa mi zostały na dwie jednostki klimatyzacji. Ale jeszcze nie wiem, gdzie one będą. Muszę porozmawiać najpierw z firmą od klimatyzatorów. I będę się wtedy zastanawiał. Dobra. Sprzątam to. 79, 80, 81, 82, 83, 86, 88, 142, 144, 147, 149, 152, 3, 155, 166, 168, 172, 5, 188, 189, 192, 193, 194. Tyle otworów zrobiłem. Zrobiłem 194 otwory. Mega dużo. <laughs> Nie sądziłem, że ich tyle tutaj jest. Zrobimy sobie mały home tour, spacer po domu następnym razem i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda i omówię, co, gdzie i jak będziemy mieć. Dobra, tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.